Dawno nie nagrywałam, ale wróciłem do Was. Jak widzieliście na, so na shorcie, robię swoją pierwszą serię, czyli Klauny sezon pierwszy. Mam nadzieję, że będzie dużo łapek, lajków, że Wam się ta seria spodoba. Chcę, żeby wyszła jak najlepiej. A drugie, przechodźmy dzisiaj do odcinka. Gramy sobie w obby. Jak widzicie, musimy jechać na rowerze, skakać i omijać przeszkody. Na, nagrywałam to na moim pierwszym kanale. Emil... Nie, <laughs> w sumie miałam dużo kanałów, ale pewnie nie, ale pewnie nie, zna, nie oglądaliście tych kanałów. Ale miałam z dwadzieścia kanałów co najmniej. Jak wracam, miałam chyba z dwadzieścia kanałów co najmniej. Prawie jak mister Beast, bo mister Beast ma czterdzieści, a ja miałam ponad dwadzieścia kanałów. Nagrywałam już kiedyś z tego, ale to było to samo, tylko z Pogo. No więc nie takie samo, no ale podobne, tylko... Co? No, podobne, tylko z Pogo. Nie, tak, tak, nie, widzowie. Ja na to mile, na Milekgame trzy trzy cztery pięć właśnie nagrywałam to z wersja Pogo. No ja tego, <laughs> widzowie, chyba nie przejdę. Dobra, lecę. Nie na... <laughs> Widzowie, jestem. Nie mogę przejść takiego łatwego. Dobra, wreszcie przeszłam. Nie, jakbym tutaj zginął, to jestem jakiś inny. Nienawidzę przeszkód z laserami. Nie wiem, jak możecie pisać w komentarzu, czy wy też ja nienawidzę przeszkód z, raz z laserami. Bo jedziesz, skaczesz, skaczesz, no i nagle giniesz. No przecież widzowie, jestem jakiś nienormalny. Dawaj, dawaj. Nie no, bo nie, ja to po prostu trzeba robić powoli, bo ja tego nie przejdę. Nie, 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 no nie, widzowie, ja nie mogę tego przejść. Będziemy normalnie trzy godziny siedzieli na tym. Aż ja wreszcie zrobię tę przeszkodę. Inni próbują na szybkiego, im, im wychodzi, ale jak ja chcę zrobić na szybkiego, to mi oczywiście nie wychodzi. Nie mam szczęścia, widzowie, do obby. Dobra, to jest akurat łatwe, więc... Nie, nie, nie! Jo, blisko było.
Nie, widzowie! A było tak ładnie, przechodziłem to. Nagle musiałem zginąć. No nie, dobra, widzowie. Dobra, ja chyba, nie, ja chyba nie skaczę. Trzeba jechać. No bo, nie, <laughs> nie, widzowie! Jakby to powiedzieć, ta gra mnie nie lubi, okej? Ta gra mnie wręcz nie lubi. Ta gra mnie nie lubi. Widzowie, ta gra mnie... Nie, dawaj, dawaj, nie! Nie, no widzowie, ta gra mnie nie lubi. Ta gra mnie nie lubi. Próbuję sobie to. I spędzimy tu trzy godziny, bo normalnie ta gra mnie nie lubi, nie pozwala mi przejść wreszcie. Nie wiem, jak ja na takim łatwym mogłem zginąć, ja jestem inny, widzowie. A jeszcze nie wiem dokładnie, kiedy będzie data robienia tej serii, tego sezonu pierwszego. Tej pierwszej serii. Nie, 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 nie. O, dobra. Jakbyśmy nie przechodzili, to tak normalnie, ki-, normalnie kilka minut, normalnie nie wiem, trzy godziny jak tamtego. Dobra, trzy godziny nie, no ale... No nie wiem. Jak, powiedzcie mi, jak widzowie, no jak ja mogłem spaść? Naprawdę, widzowie. Ja tak dawno w obby... Nie wyzywajcie mnie w komentarzach, ale ja, widzowie, mega dawno w obby nie grałem. I trochę słabiej się zrobiłem w obby. Nie, nie, no nie, no nie, no nie, niemożliwe by było, jakbym tam spadł. I niemożliwe jest to, że nie mogę wejść na ten schodek. <laughs> Ja, ja tak dawno nie nagrywałem, że ja już nie wiem, co mam mówić. W sumie to były tylko dwa tygodnie. Widzowie, ja mam tak, że nie nagrywam przez dwa tygodnie. I ja już normalnie nie wiem, co mam mówić w filmie. Tego nie opłaca mi się długo nie nagrywać, okej? Nie! To mnie... Widzowie, widzieliście? To mnie nawet nie dotknęło! Co za oszustwo, to mnie nawet nie dotknęło. Aha. Bez kitu to mnie nawet... Nie wiem po co na... Nie wiem, czemu ja skaczę na takich przeszkodach, na których nie trzeba skakać. Ja skaczę, a wystarczyło, że prosto pojadę. Dobra, widzowie, mniej gadania, muszę się skupić. Dobra.
Wydaje się, że nie za łatwo grę, ale, ale zwyciężam tę bójkę zwycięstwo.
Jest coraz wyżej. Zwycięzcy zagra szósty sezonu i poszuka pierwszego.
Prawie doskoczyłem! No ale prawie nie udało mi się doskoczyć jednak.
Transmisja
Nie no jak? Jak ja mogłem spaść? To niemożliwe, ale okej, nie czepiajmy się.
Zapowiadał się
No ja nie potrafię tak bez skakania. Ja, to było tak blisko, żeby mnie dotknęło. No mogłem skoczyć, no ale... No, no, no zagapiłem się. Dobra, widzowie. <laughs> Nie, ja widzowie tego nie przejdę. Czekaj, widzimy się jak przejdę to. Dobra, widzowie, przeszłem tamto. Lecimy. No nie, nie, widzowie, ja jestem jakiś inny. Jak ja mogłem tego nie przejść? Nienawidzę takich przeszkód. Możecie pisać w ogóle, czy chcecie. Po co ja skakałem? Nie, no ja jestem widzowie inny. Skakałem, gdy nie musiałem. I tak się skończy. Dobra, widzowie. Lecimy. Teraz damy radę. O, no. Mówiłem, że damy radę. Nie za pierwszym Nie za pierwszym razem, ale daliśmy radę. Radę. Nie za pierwszym, może za drugim mi się uda to przejść. Nie, może za trzecim mi się uda to przejść. Może za czwartym uda mi się to przejść. Dobra, robimy tak, robimy taktykę. Może za piątym. Dobra, robimy taktykę powoli. Mam nadzieję, że to zajmie nie wiadomo ile. Robimy taktykę powoli, widzowie. Teraz po szybko. O Boże. La, rabi, labi, labirynt. Już nie mogę się wysłowić. Który nie był ciężki. Nie. Może to nam się uda za pierwszym razem, chociaż prze... Nie. To może uda nam się za drugim razem to przejść. Nie. <laughs> Może, może mi się za trzecim razem... Może za czwartym razem uda mi się to przejść. Może za piątym razem mi się uda to przejść. Nie, nie, nie. Jest, jest. Może teraz. Okej. Okay. Nie, to jest takie łatwe, że ja muszę to za pierwszym razem przejść. No nie ma bata, że nie przejdę za pierwszym razem. Takie nagle spadam. Załamałbym się, jakbym na takim łatwym czymś przegrał. Nie, Może za drugim razem to przejdę. Może za trzecim razem. Dobra, na końcu nie mogę skakać, bo zginę. Bo zginę. Opa. No. Teraz lecimy dalej, widzowie. No jakiemu? Ech, widzowie. No. Nie, widzowie, to by było na tyle. Widzimy się jutro. Jutro będzie druga część tego. Nara.